Cześć, siema, witam was, moi drodzy. Dzisiaj startujemy z Panini Road to Euro 2016 w edycji polskiej. Jak wiemy, to znaczy ja już otwierałem Road to Euro, ale tę niemiecką, jakby to edycję nazwać. Właściwie te edycje niczym się nie różnią. No i dzisiaj lecimy z multipackiem. Multipack, jak już pewnie mówiłem w ostatnim odcinku, 38 kart, 25 zł kosztuje. Zawiera 6 saszetek, a także dwie karty limitowane. I tu na plus tego multipacka jest to, że można tutaj sobie podpatrzeć, jakie będą karty limitowane. Poczekajcie, zaraz sobie go otworzę. Tak jak już mówiłem, plusem jest to, że można podpatrzeć, jakie są karty limitowane. No ale ja już muszę wam powiedzieć, że podpatrzyłem, jakie tam są limitki. No i niestety we wszystkich multipakach są takie same limitki, jakie były w blistrach tych niemieckich. Także jeżeli ktoś już kupował blistry niemieckie, no to może sobie multipaki te odpuścić, bo zaraz wam to udowodnię. Poczekajcie. Limitki, tu są dwie limitki, są to po pierwsze Eden Hazard, a także Martin Odegaard, czyli to są te same limitki, które mieliśmy w tych blisterkach niemieckich, także jak ktoś kupował już blisterki niemieckie, to może sobie odpuścić tego multipaka. No, mają u nas podobno wyjść blisterki, podobno, bo jeszcze nie wyszły, mam nadzieję, że niedługo wyjdą, także sobie na pewno kilka zakupię. No mamy Edena Hazarda, świetna limitka, także Martin Odegaard. Bardzo fajne limitki, chociaż to są moje już powtórki, także jeżeli ktoś by tych kart nie miał, to bardzo serdecznie zapraszam na wymianę jakąś, bo myślę, że już jak już będę te otwierał saszetki, to już niedługo będę zaczynał wymiany z tego Road to Euro, bo już będę miał sporo powtórek. No i mamy 6 saszetek, także zaczynamy otwieranie i zobaczymy, co mi się tutaj trafi ciekawego dzisiaj. O proszę, na początek mamy tutaj, wyskakuje nam Defensive Rock, jest to Mats Hummels. To jest moja już chyba powtórka, no ale Defensive Rock to dosyć mocna karta w tej kolekcji. No i dalej mamy bazówki, no ale jak pewnie wiecie, bazówki są bardzo ładne, bardzo mi się podobają, myślę, że wam też się bardzo podobają. Mamy tu Zengina, Maticia, O proszę, Piszczek z Polski, także super. Polak nam się trafił, chociaż to jest moja już powtórka, no ale musicie przyznać, że karty bazowe są bardzo piękne. Sunić i Holebas. Także jeżeli ktoś nie ma tyle funduszy, tyle pieniędzy, żeby zebrać całą kolekcję, to ja bardzo mu polecam zbierać chociażby same bazówki, bo jak widzicie, w tym roku Panini naprawdę postarało się, jeżeli chodzi o bazówki, naprawdę piękne takie bazówki zebrać, na przykład komplet Polaków czy komplet Niemców, jak ktoś kogo lubi. No i proszę, dalej mamy w kolejnej saszetce zawodnika z Chorwacji, Dario Srnę na fans favorycie. Poczekajcie, bo tylko sprawdzę, czy to jest moja powtórka już czasem, bo tu mam z boku ten album i sobie sprawdzę, czy to jest moja już powtórka. No i to jest mój brak, także Dario Srna, fajna karta mi się trafiła. Jeszcze Serny nie miałem, super. Dalej mamy puzelka ze Szwajcarii, no zebranie tego kompletu line-upów 72 jest chyba line-upy, to będzie dosyć ciężko, ale mam nadzieję, że z waszą pomocą się uda. Dalej mamy Kombarowa, Diego Costę, mieliśmy na limitce w puszce tej niemieckiej Foren, a także Hart. Także fajne, fajne karty na razie nam wpadły. A dopiero dwie saszetki otwarte. O, tu będzie, <laughs> już chyba wiecie, co tam będzie. O, tu sobie tak odwrócimy jakoś. Tu mamy dalej line-upa z Turcji, czyli już drugi line-up. Dalej mamy Hamsika, Kina, Courtois, oczywiście bazówki, Subasic. No i tu mamy, o proszę, piękna karta, goalstopper, Wojciech Szczęsny, ale Wojciecha Szczęsnego mam już, także to jest moja już powtórka. Bardzo chętnie bym się wymienił za jakiegoś innego goalstopera, bo jeszcze mi chyba trzech albo czterech brakuje do końca. Także jak to komuś brakuje Szczęsnego, czy jakby ktoś chciał Szczęsnego, to bardzo zapraszam do wymiany, bo myślę, że karta bardzo fajna. No a my jedziemy dalej. Jeszcze trzy saszetki zostały. O proszę, tu nam od razu wyskakuje Dynamo Inan, ale to jest moja powtórka. Także to idzie też na wymianę, jakby ktoś chciał. Dalej mamy logo Irlandii, a więc pierwsze w tym unboxingu. Matic, Grosicki z Polski, fajnie. Drugi Polak na bazówce nam się trafia. Jeszcze oczywiście Szczęsny nam się tu trafił. O, jakoś tak go pokażemy. Medunjanin i Papastathopoulos. No i jeszcze dwie saszetki do końca zostały. Całkiem fajny ten multipack, choć zobaczymy, co my tu jeszcze będziemy mieć. Kokorin, One to Watch to jest moja powtórka już chyba, z tego co mi się zdaje. Poczekajcie, sprawdzę. Tak, Kokorin to jest już powtórka, także kolejny na wymianę idzie. Mamy line-upa z Słowenii. Kolejnego. Sommer, Mangala, Skjelbred, a także Lallana. No i ostatnia saszetka. Czy będzie jeszcze coś fajnego? Zobaczymy. Otwieramy i patrzymy, czy coś jeszcze będzie fajnego. O! <laughs> Nie no, nie wierzę. Widzicie, to tej karty jeszcze nie miałem. Cristiano Ronaldo Game Changer. O, tak, ostro się jakoś złapie. No i powiem wam, że to jest mój już, kochani, to jest już mój piąty Game Changer. W sumie szósty, bo trafił mi się Rooney na powtórce, ale nie no. Trafił mi się teraz Ronaldo. Także już mówiłem, że multipack taki sobie, ale naprawdę ostatnia saszetka pokazała, że jednak fajnie było kupić ten multipack. Miałem go nie kupować, a jednak było warto, bo trafił mi się Game Changer Ronaldo. Według mnie jest to najlepsza karta do trafienia w tej edycji, ponieważ jak wiemy, Messiego nie ma w tej edycji, ponieważ jak wiemy, on gra w Ameryce Południowej na Copa America. Natomiast jest tu Ronaldo, jest świetna karta, świetny Game Changer. Jedni mówią, że te Game Changery są podobne trochę do bazówek, no ale są tu takie wytłaczane, no i piękna karta. Piękna karta mi się trafiła, także jestem bardzo zadowolony. No a my tu mamy jeszcze logo tureckie, mamy Kombarowa, mamy również Pintiliego, Sivoka i McLeana. Także tak by to wyglądało. Myślę, że wam ten unboxing się podobał, bo jak widzicie tutaj mi się bardzo podobał. No a ja już was zapraszam na kolejny odcinek. Będę w nim otwierał tą dużą puszkę. To już jest moja druga puszka z tej edycji. Ta duża, którą będę otwierał. Mam nadzieję, że tu trafi mi się coś fajnego, także zapraszam na kolejny odcinek. Myślę, że będzie ciekawie. Pozdrawiam was, trzymajcie się, cześć.